Hej moi drodzy, witam was dzisiaj przy serii z God of War. A to dlatego, bo porozmawiamy sobie o przemianie, jaką przeszedł Kratos w ostatnich dwóch częściach. Tutaj mam na myśli oczywiście God of War'a z 2018 roku, no i oczywiście God of War Ragnarok z tego roku. Także rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam do oglądania. Kończąc historię opowiedzianą w God of War Ragnarok, wiedziałem, że będzie to po prostu najlepsza gra, w którą zagrałem w tym roku. I wiedziałem, że to po prostu musi być najlepsza gra tego roku, bo jak nie God of War Ragnarok, no to jaka inna. Zespół Santa Monica ponownie więc oczarował rozmachem produkcji, no i oczywiście przede wszystkim samą historią, która przyciągnęła mnie przed ekran telewizora na długie, długie godziny. Dodatkowo udowodnili mi, że nowy Kratos może być znacznie lepszy od starego. Seria God of War jest w moim życiu od wielu lat. Po tym jak pierwszy raz miałem okazję doświadczyć potyczki z Kolosem Rodyjskim w drugiej odsłonie cyklu, szybko nabyłem używany egzemplarz PlayStation 3, by nadrobić zaległości w historii wiecznie wściekłego Spartiaty. Do dziś pamiętam chociażby taki epicki moment jak walka z Posejdonem w trójce. Każdy boss był widowiskiem na najwyższym możliwym poziomie. Widowisko. Właśnie tak mogę podsumować każde spotkanie z Kratosem, które przeżyłem w odsłonach na PlayStation 3 oraz PSP. Z perspektywy czasu można spokojnie stwierdzić, że tytułowy Bóg Wojny był bohaterem prostym jak budowa cepa. Każdy, kto stawał mu na drodze, doświadczał brutalnej i niekoniecznie jednak szybkiej śmierci. Dla bohatera nie miały bowiem znaczenia żadne konsekwencje. Liczyła się jedynie zemsta. Do dziś też pamiętam, jak mały ja widział te wszystkie śmierci, które Kratos serwował bogom z panteonu greckiego. To było dla mnie straszne i przerażające. Ale z perspektywy czasu, jak wiecie i widzicie, zostałem i zostanę z tą serią do momentu, kiedy ona się oficjalnie już nie skończy. Wściekły krzyk Kratosa, znany z poprzednich części, został zamieniony na niezadowolone chrząknięcie. Bohater przestał również patrzeć wyłącznie na siebie, gdyż stał się odpowiedzialny za życie drugiego człowieka. Został też związany obietnicą złożoną nieżywej już małżonce. W trakcie zwiedzania światów znanych z nordyckiej mitologii obserwujemy rozwój relacji obu bohaterów. Widzimy także, jak Kratos stara się odciąć od przeszłości oraz wychować jeszcze nieświadomego swoich boskich korzeni syna. Cały czas przyświeca nam hasło bycia lepszym za wszelką cenę.
Wiem, że modyfikacje, którym uległa seria, niekoniecznie przypadły wszystkim do gustu. W końcu Kratos to chodzący chaos, który siecze licznych przeciwników na mielonkę, a dziesięciokrotnie większych od siebie gigantów zabija o tak, bo po prostu, bo czemu by nie. Zmiana uniwersum stanowiła jednak moment, kiedy należało coś w postaci Spartiaty zmienić, by gracze po raz kolejny usiedli przed ekranem monitorów bez myśli, że no ale przecież to już było. Podczas przeglądania internetu zobaczyłem mema, który sugerował znużenie boga wojny, gdy w hipotetycznej 10. odsłonie cyklu za skórę zachodzą jemu Aztekowie. Wydaje mi się, że przemiana bohatera pozwoliła uniknąć wymęczenia serii. Z pewnością kuszące było pójście na skróty i stworzenie kolejnej banalnej historyjki, gdzie w nowej krainie kolejni bogowie robią krzywdę naszemu pięknemu, kochanemu Kratosowi. A ten ich kolejno morduje. Powiedzmy jednak szczerze, czy chcielibyśmy znowu ogrywać to samo? Bo ja uważam, że nie. Uważam, że tutaj Santa Monica zrobiło bardzo, bardzo, ależ to bardzo dobrą robotę. Ja się świetnie bawiłem i chyba będę się świetnie dalej bawił z tą serią, jeżeli dalej będzie kontynuowana. Ale też chciałem tutaj powiedzieć, że chciałem się w sumie was zapytać, jak wy uważacie, czy po panteonie nordyckim, jaki będzie nowy? Czy faktycznie Aztekowie i ich bogowie, czy jeszcze jacyś inni, nie wiem, może coś z buddyzmem związanego i ich tam bogowie? Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Tegoroczny God of War Ragnarok jeszcze bardziej pokazał nam nową twarz Kratosa. Widać, że głęboko unika konfliktów z nordyckimi bogami, martwiąc się, że uwikłanie się w sprawy Asgardu obejmie nie tylko jego, ale też Atreusa. Bohater też szuka swojego miejsca u boku syna, który dorasta, stając się coraz bardziej samodzielny oraz niezależny od ojca. Kratos jest świadomy, że nie jest nieomylny i popełnia błędy. Stara się jednak robić wszystko, by uchronić od zagrożenia swoje dziecko. Jest to zmiana, jakiej dwie generacje konsol temu jeszcze się nie spodziewaliśmy. Kratos bogobójca miał swój czas, kiedy bawił rzesze fanów, ciesząc oczy widowiskowymi zabójstwami w pogrążającym się w chaosie świecie. Kratos ojciec oraz opiekun dał nam rewelacyjną historię, która przykuła mnie przed ekran telewizora na długie godziny i spowodowała uczucie pustki na koniec. Było to doświadczenie, którego mi brakowało. Cieszę się z czasu, jaki spędziłem w 9 światach. A wy, moi drodzy, jak oceniacie God of War Ragnarok? Dajcie znać w komentarzach, bo ja oczekuję więcej, ależ to więcej gier tego typu. Może niekoniecznie z Kratosem, ale tego typu, tak dobrze opowiedzianych. Bo jak wiecie, dla tych, którzy mnie już trochę znają i są ze mną, to pewnie wiedzą, że ja jestem typowym graczem singlowym. Multi raczej nie obgrywam, bo mnie tu bardziej to nie interesuje, między innymi poprzez cheaterów, których po prostu gardzę i przez to mnie to trochę multi odrzuca.
Ale ogólnie bardziej preferuję singla, właśnie historię. Takie historie, jakie nam doświadcza, jakie nam serwuje Santa Monica chociażby przez te wiele, wiele lat już, jak jesteśmy z God of War'em. Także no oby takich gier po prostu więcej. A z tej strony to już wszystko. Dziękuję wam bardzo za oglądnięcie, trzymajcie się, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!